Witajcie na kanale Tarot z Planem Duszy. Zapraszam Was na czytania styczniowe. Troszeczkę może opóźnione, ponieważ um, znowu mam jakiś problem z internetem, ale myślę, że wszyscy będą mieli szansę pooglądać e, te właśnie czytania w odpowiednim, w odpowiednim dla, nim, dla nich czasie. E, ponieważ e, tak to jest w życiu, że dostajemy te odpowiedzi czy mm, jakieś informacje w momencie, w których, w których momentach, w których najbardziej ich potrzebujemy. Dziękuję Wam bardzo za cały rok, który wspólnie przeżyliśmy. Trudny bardzo rok, pełen wyrzeczeń tak naprawdę. I mam nadzieję, że ten kolejny przyniesie nam bardzo dużo radości i wspólnej zabawy, że będziemy mogli się pootwierać, spotykać na nowo, że wszystko wróci do jakiejś nowej normy, tak powiedzmy. Dziękuję za maile i za wsparcie, które od Was dostaję. I jeszcze chciałam przypomnieć, że w lutym będzie kurs Planu Duszy online. I jeśli są osoby zainteresowane, to zapraszam. Adres mailowy znajdziecie pod filmem, a jeszcze tutaj możecie zobaczyć go na ekranie. Jest to info małpa plan duszy kropka p l. Bardzo prosty. Zapraszam też wszystkich tych, którzy potrzebują wsparcia albo potrzebują jakichś wskazówek przy wyborach życiowych, do konsultacji, indywidualne czytania, sesje planu duszy, cały wachlarz różnego rodzaju wsparcia dla osób, które tego potrzebują w odpowiednim czasie oczywiście, rozwiania wątpliwości, zajrzenia w głąb siebie, tak powiem. A teraz już nie będę przedłużać i zapraszam Was na czytania dla każdego znaku. Witam wszystkie wagi w czytaniu na styczeń dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zobaczymy, co tutaj pokaże nam tarot, jakie są energie, z czym pracować. Pamiętajcie, że to są czytania ogólne i warto też sprawdzić na przykład Wasz znak ascendent albo znak innych planet. Mogą mieć znaczenie <clears throat> i czasem mogą rezonować lepiej niż Wasz słoneczny znak. Tak powiem. Ok, to zobaczmy, co tutaj wagi mają jako główną energię na styczeń dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Siedem monet.
Cierpliwości potrzeba. Wzrostu, zwycięstwa. Siódemka monet to jest materia, praca z materią też. Oczekiwanie na plony, na to, co zasialiście już wcześniej. Tutaj mamy potrzebę takiego zatrzymania. Nie ma tu pośpiechu w tej karcie, nie ma jakiegoś, jakiejś ekscytacji. Tutaj jest tak jakby przygotowanie do zbierania, tak? Przygotowanie do zwycięstwa, też tak można powiedzieć, bo mamy tutaj na drzewie życia Necach i to, to jest taka, taki brak formy czasami, brak um, wizji, znaczy wizja może jest, ale nie ma tutaj nadania żadnej formy. E, I oczekujemy, możemy sobie wyobrażać tutaj um, to, co nam wyrośnie z tego, co zasialiśmy wcześniej. Możemy oczekiwać wspaniałych plonów, a możemy oczekiwać um, też um, jakiejś porażki, tak? Bo my jesteśmy tylko ludźmi i czasami zjeżdżamy po takiej równi pochyłej w naszych negatywnych oczekiwaniach, tak? Czasami wydaje nam się, że wszystko jest przeciwko nam. Więc te siódemki są trochę też kontrowersyjne. One y, powodują, że wzrastamy, tak? Bo tutaj mamy y, taką potrzebę wzrastania, rozwoju, dążenia do zwycięstwa, ale ta karta, akurat siódemka monet, mówi mocno o, o zatrzymaniu. Trochę y, taka potrzeba zatrzymać się, uspokoić i oczekiwać. Oczekiwać w sensie nie oczekiwań, które są wygórowane, tylko oczekiwać w sensie bycia w sobie, w swojej energii i, i takiego niewyolbrzymiania niczego. Raczej powiedziałabym, że uziemnianie w tym wypadku, taka, tak, taka normalna codzienność, tak? Dzień codzienny. A w międzyczasie, kiedy robimy to, co do nas należy, czyli żyjemy swoje życie, może się pojawić właśnie plon do zebrania, ale cierpliwości, więc zobaczymy, do czego ta cierpliwość jest Wam potrzebna tutaj w styczniu. Ok, wybrałam dla Was Sasarabito Tarot. Zobaczymy, co ta talia powie. Dodatkowo jeszcze osiem kart potrzebnych jest, żebyśmy zobaczyli, co tutaj więcej jeszcze dla Was się pojawi. Na styczeń, dla wag. Styczeń często wydaje się takim właśnie długim miesiącem, miesiącem bez końca. Jeszcze jest, jest ciemno, jeszcze nie widać tej wiosny, ani tego światła też nie przybywa w szalonym tempie, więc to też może być taka energia właśnie oczekiwania że może coś się zmieni, a to się tak bardzo powoli zmienia. Kiedy już nadchodzi luty, to już jest tak trochę inaczej, ale no zobaczymy. Każdy miesiąc ma swoją jakość. Co dla wag na styczeń? To, co odchodzi, to, co przychodzi. Tutaj mamy karierę, to może być twórczość, kreatywność. Tutaj mamy komunikację, myśli, praca to też może być. Tutaj mamy związki, relacje, emocje. Tutaj materia, o, materia uciekła. Materia, która mówi te, mówić też może o ciele fizycznym. Teraz to, co macie w głowie, czyli wasze nadzieje, obawy. Zobaczymy, co tutaj jest wynikiem na końcu. Ok. No, jakieś zwycięstwo tutaj mamy. Kartę sześciu buław, która mówi o zwycięstwie. Zwyciężam. Tutaj mamy słonecznie, radośnie. I szóstki, one wszystkie są w Tiferet na drzewie życia, czyli są w, w takiej równowadze, w centrum, mówią o takim właśnie pozytywnym spojrzeniu. Każda z kart Tarota ma też negatywny aspekt, ale ja akurat tutaj skupiam się na tym pozytywnym aspekcie tej karty, ponieważ jest to karta bardzo radosna, bardzo mm, pozytywna. Także to oczekiwanie może wcale nie być aż takie trudne i ta cierpliwość może Wam przynieść e, fajne rezultaty. W atmosferze dookoła czytania jest radość. Zobaczmy, co dalej. Mamy gwiazdę, nadzieję, która pojawia się w tej energii, która odchodzi, tak? Energia gwiazdy, nadziei na to, że jesteśmy prowadzeni, że wszystko się poukłada i to jest właśnie dobra karta, karta również pozytywna, która mówi o tym, że wszystko się poukłada prędzej czy później, że po prostu potrzebujemy tej cierpliwości, żeby przeżyć pewne etapy w naszym życiu, które czasami są właśnie takie, za, takie jakby mało aktywne, w ten sposób powiem. W ogóle rok dwa tysiące dwudziesty mam wrażenie, że był rokiem bardzo aktywnego wirusa, natomiast nasza aktywność ludzka mocno w związku z tym um, zatrzymała się. I tutaj jest nadzieja i mam wrażenie, że to też ma na nas wpływ, tak? To, co się dzieje dookoła, więc nadzieja na to, że się uwolnimy, że wyjdziemy tutaj gdzieś na, na prostą, tak? Wraz z tą nadzieją. To są wielkie arkana, także to jest nadzieja na przyszłość, która Was popycha, prowadzi do przodu.
Do słońca. Do słońca, które mówi też o tym, że przychodzą dni dłuższe, słoneczne, że przychodzi czas zmiany też, że wyjdziemy z tego, z tej zapaści, która jest dla Was indywidualnie też. To może być, oprócz tego, że cały globalnie świat się zatrzymał, o czym wspomniałam, to też jest tak, że macie nadzieję na to, że osiągniecie sukces, że te plony, które tutaj oczekujecie, na które oczekujecie, będą obfite. To może być tak, że pracowaliście dla niektórych, że to była praca nad czymś, tak, że robiliście coś, może pracując z domu, albo coś, coś, jak było jakieś działanie wcześniej, które, gdzie włożyliście jakąś pracę i to może być sukces, który osiągniecie teraz w styczniu. Coś się, coś się tutaj zaczyna otwierać, jakaś słoneczna radość, możliwości. <clears throat> Oczywiście będzie więcej światła. To można bardzo prozaicznie, prosto odczytać też, że tak jak powiedziałam, styczeń jest pierwszym miesiącem roku i czasami dłuży nam się, ale jest nadzieja na jasność, tak? Wychodzimy do światła, więc proszę. Tak pięknie tutaj karty to zobrazowały. Oprócz tego mamy też sprawiedliwość tutaj w waszej energii, która się pojawia w twórczości. To jest tutaj miecz, który może nam zagrażać, tak? To może być jakaś instytucja, to może być wasz szef, to może być jakaś karmiczna zależność, spotkanie. Może tutaj trzeba będzie wprowadzić równowagę właśnie w moją karierę. Tutaj wprowadzić jakieś rozwiązania. Być może nie, nie, nie było to możliwe wcześniej, żeby zrównoważyć, ponieważ sytuacja na zewnątrz jednak ma na nas wpływ, tak samo jak to, co czujemy w sobie i ta energia, którą mamy w sobie, też ma wpływ na nasze otoczenie, więc tutaj potrzeba zrównoważyć to, co jest. Nie zawsze możemy to zobaczyć i tutaj tak to jest pięknie zobrazowane, że mamy oko, któremu temu oku zagraża tutaj brak równowagi. Potrzebujemy równowagi w życiu, w naszej twórczości tak samo, w tym jak kreujemy, kreujemy życie. To może być jakieś też spotkanie, bo to jest, są wielkie arkana z kimś, kto pojawi się u Was w życiu, kto będzie właśnie taką postacią, gdzie coś jest do przepracowania, wprowadzenie równowagi. Zobaczymy jeszcze, co jest w relacjach, nie będę tu więcej o tym mówić, zobaczymy następną kartę. I tutaj mamy asa kielichów i to jest w pozycji komunikacji, myśli.
Bardzo piękna energia nowości, przepływu informacji, taki potencjał, żeby się tutaj coś pootwierało. Tak jakbyście mieli tutaj odczuwać taki przepływ dobrych uczuć, miłości, spełnienia. Może jeszcze to nie jest w pełni możliwe według tego, co myślicie w tym momencie, ale to jest tak, że my nieraz nie przeczuwamy. To może być niespodzianka, tak? To może być nagłe objawienie się takiego potencjału, ale też jedności, poczucia jedności w sercu, że tutaj ta moja komunikacja, to co mówię, to co myślę, nabiera takiego głębszego sensu, ale też nabiera takiego spokoju, który płynie z, z, z jakiejś głębi, z mojej głębi, tak? Także to może być bardzo tutaj udany start w rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zobaczmy, co się pojawia w relacjach. W relacjach pojawia się król buław, bardzo mm, taka ognista energia, ale też bardzo mądra, ponieważ król, król na drzewie życia to Chokma, to jest mądrość, to jest też osoba, która wie, jak z ogniem się obchodzić, tak? Czyli może to być taka osoba, która, tak jak mówiłam, pojawi się w waszym życiu i tutaj trzeba będzie coś z tą osobą przepracować, albo pojawi się ona po to, żebyście razem wspólnie dokończyli coś, co nie zostało dokończone w poprzednim życiu na przykład. Ktoś, kto spełnić może ważną rolę. Może to może być to partner, partnerka, ktoś o jakości, mocno seksualny, ale też mocno dbający, tak, o relacje. To też może być ktoś bardzo ekspresyjny w swoim, swoich na przykład w swoim objawianiu miłości, o tak powiem, tak? To może być ktoś, kto bardzo mocno będzie chciał pokazać swoje uczucia i może to być właśnie dużo seksualnej energii, która się tutaj pojawi. Jeśli macie już związki, to, to właśnie może tutaj to być, to mogą być relacje, związki w sensie takim szeroko pojętym, tak? Ponieważ mamy czytanie, czytanie ogólne, więc to może nie być tak, że, że akurat to będzie dla kogoś partner, który nagle się pojawia, tak? Jesteśmy, niektórzy są w związkach, inni nie są, dlatego tutaj przyjmijcie to jako energię, energię, która jest mocno kreatywna, mądra, która potrafi dać wsparcie, potrafi też tak jakby zrozumieć potrzeby swoje i I tak jakby ograniczyć tą ekspresję czasami w, w sobie, którą, którą ma, tak? Bo król buław to jest być może podobnie jak cesarz. Czasami chęć um, postawienia na swoim, e, pokazania, kto ma rację, kto jest silniejszy i tak dalej. Więc tutaj to może być taki charakter też, też relacji, bardzo, bardzo taki ognisty w sensie takim mocno aktywnym, tak? A tutaj cały czas w centrum mamy taką kotwicę i uziemnianie. To jest mowa o tym, że tutaj cierpliwości. To wszystko się poukłada, to wszystko się pokaże. Macie nadzieję na sukces i ten sukces do Was przyjdzie. Zobaczymy tylko po drodze, jakie mogą, odna- jakie mogą być kłopoty <laughs> albo przeszkody. Tutaj nam się pojawia czwórka kielichów. To jest trochę zastój, to jest trochę taka, taki brak um, przepływu finansowego albo brak wizji też, brak połączenia ze swoimi emocjami albo jakiś zastój. I mam wrażenie, że tutaj finansowo może będzie tak trudniej. W sensie takim, że ta czwórka kielichów to jest taka karta trochę kontrowersyjna. Tutaj jak patrzymy na tą kartę, to ta osoba absolutnie nie widzi żadnych możliwości. Tak jakby zamyka się, tak? Czwórki często mają tak, że się zamykają na coś, że tutaj są jakieś ograniczenia. Tutaj tak jakbyście mieli zastój w materialnej części tego czytania. To może dotyczyć materii, może dotyczyć waszego ciała, także zwróćcie uwagę, czy warto tutaj coś zmienić, na przykład z nowym rokiem postanowić jakieś nowe aktywności, czy bieganie, czy chodzenie, czy medytacja aktywna, Osho na przykład. Można tutaj dużo zmienić, bo to nie tylko jest mowa tu o finansach, to jest mowa o materii, to też jest ciało fizyczne, to wszystko to, co namacalne, więc można tu bardzo szeroko to przeczytać. Zwróćcie uwagę, co w waszym życiu jest takie w tej chwili um, trudne w miejscach, w których możecie tego dotknąć. Mam wrażenie, że mocno może to dotyczyć ciała fizycznego, tudzież finansów, które mogą się zatrzymać, ponieważ tutaj jest potencjał, jest as. Może to być nowa praca na przykład, która pojawia się na horyzoncie i może ona ma wielki potencjał, ale może na początku nie przynosić aż tak wielkiej, tak, tak wielkich dochodów, tak? To wszystko zależy, tak jak mówiłam, indywidualnie od Was, ale poczekajcie na te plony, tak? Nie spieszcie się, nie oceniajcie zawczasu.
Nie mamy jako tako tutaj jeszcze mieczy, w sensie mieczy mamy jako sprawiedliwość, mamy miecz i mamy gwiazdę jako powietrze. Natomiast nie widzę tutaj w ogóle tych mieczy w sensie mieczy kart dnia codziennego, tak, czyli małych arkan, ale zobaczmy, jeszcze nie skończyliśmy do końca tego czytania. Mamy tutaj dwójkę buław. Jest to karta, która mówi o wzrastaniu, o wejściu w dualność, o przywołaniu partnera właśnie do swojego życia też może być. To może być nadzieja, że idzie do mnie moja druga połówka, może idzie do mnie ktoś, mój najlepszy przyjaciel, może idzie ktoś, z kim będę się czuć, jakbyśmy się znali zawsze, a dopiero go poznaję, bo mam, widzę tego asa tu na stole i mam wrażenie, i tu z kartą sprawiedliwości mam wrażenie, że to może być właśnie nadzieja na połączenie z taką bratnią duszą. Um, tylko nie, nie zamykajcie się, może to być ktoś, um, nie zamykajcie się na nowe znajomości, bo to może być ktoś um, taki um, trochę jakby ukryty, może wyglądać, mówić, czy być kimś, gdzie nie spodziewacie się, że to może być ktoś, z kim będzie wam się tak dobrze było, czy rozmawiało, czy żyło w bliskiej relacji albo w przyjaźni, w zależności kto to będzie i dla kogo to czytanie. Więc może to być właśnie nadzieja, albo nadzieja też na podjęcie właściwych decyzji na temat pracy i rozwoju i tego, że przychodzi do mnie sukces, tak? Podjęcie właściwych kroków, bo dwójki to są wybory też często. Także mam wrażenie, że tutaj bardzo dobrze to się układa, a wynikiem jest czwórka buław. To jest radosna karta. To jest czwórka najradośniejsza w, w talii tarota, w sensie mm, czwórek, tak? Ponieważ um, czwórka mieczy to jest wielki spokój i takie powracanie do zdrowia, a czwórka buław zupełnie inna energia, energia bardzo aktywna. Mamy tutaj też te kwadraty, które wyznaczają jakby jakieś granice, ale to może być duża radość w domu, skumulowana na przykład w jakimś miejscu. I to może być radość nowego, które idzie. Prozaicznie może to być radość z tego faktu, że kończy się rok dwa tysiące dwudziesty, który był bardzo trudnym rokiem dla nas wszystkich. Inna, inny odczyt to może być radość z tego, że właściwie wchodzimy w nowy rok. Otwierają się przed nami wielkie możliwości, inne możliwości. Mamy szansę budować na nowo, tak? Otwiera się nowy cykl, tak jak mamy tutaj pokazane. Jest as, jest słońce.
Jest bardzo radośnie dookoła tego, tej cierpliwości, tego oczekiwania, tej, tej tutaj takiej, takiej karty, która mówi o, o zwycięstwie też, bo jednak tutaj jest to zwycięstwo w necach i zresztą litera hebrajska zain to jest miecz, tak? I to może być na przykład zwycięstwo, po, zwyciężenie jakichś karmicznych tutaj zależności w waszym życiu poprzez bycie cierpliwym, poprzez uziemnianie, poprzez rozumienie siebie, poprzez zbliżenie się do siebie, bo te wszystkie karty też mogą pokazywać was, ciebie jako osobę, która doświadcza tych wszystkich emocji, nadziei, obaw i tego wszystkiego, co się tutaj pokazało, tak? To nie musi być energia, która jest na zewnątrz was. To czytanie może też obrazować was i wasze jestestwo wewnątrz i to, co pokazuje się na zewnątrz. Radość, myślę, że macie szansę doświadczać tej radości. Nikt inny nie może sprawić, żebyście wy się cieszyli. Często uważamy, że zewnętrzne okoliczności sprawiają, że się, że się radujemy, cieszymy. Natomiast mam wrażenie, że to my sami możemy uruchamiać w sobie tą radość, nakręcając się pozytywnie każdego poranka, nakręcając się pozytywnie, wiedząc, że słońce i tak zawsze świeci za chmurami. Może to być trudne, ale wizualizacje i wszelkiego innego rodzaju pracę właśnie nad sobą i ze sobą pomagają w tym. Mam tutaj mocną ochotę jeszcze tylko zobaczyć, dlaczego ta czwórka się tutaj u Was pokazała w tym miejscu materialnym, bo ona jest taką kartą, która mówi o braku przepływu. Dlaczego? Albo może czy to się zmieni na lepsze i kiedy? Zobaczymy. Hmm. Mamy tutaj dziesiątkę buław, która się pojawiła i ona mówi o tym, że skończy się to, bo macie ogromną ilość obowiązków na sobie też i, i tak jakbyście mieli tutaj, gdybyśmy patrzyli na to jak, jak na pracę, znaczy jak na dochody z pracy, to, to tak wygląda, jakbyście tutaj mieli wokół siebie, czy żonglowali kilkoma rzeczami, jakbyście po prostu um, mieli ogromny stres i bardzo dużo obowiązków. I ta dziesiątka buław może mówić o tym, że to się skończy i skończy się też tutaj ten zastój, czy, czy brak wizji, czy takie zamknięcie, tak? Bo dziesiątki to są też zakończenia, więc Zakończy się to, to wszystko i ten stres związany z brakiem pieniędzy na przykład dla niektórych. Jeśli chodzi o taką osobistą energię, to też tutaj jakby zakończy się stres związany z oczekiwaniem, z tym, że, że jesteśmy w jakiejś tam sytuacji zastoju. To też się może tak rozwiązać. Myślę, że to będzie pomyślne rozwiązanie dla Was i to w styczniu. Zobaczmy jeszcze, co dopowie nam wyrocznia dla Was, dla wszystkich wag na styczeń i na zakończenie tego czytania. Co tutaj można jeszcze dodać? Przełożę tylko raz. Macie, już któryś ze znaków miał tą kartę. Śnij swój piękny sen, czyli śnij swoje marzenia. Jest to piękne pokazanie całej kuli ziemskiej, otoczonej takim pięknym, jakby taką poświatą piękną. To jest taka ogromna nadzieja na wyjście tutaj do słońca, do świata, do, do lepszej przyszłości, którą budujemy wspólnie razem. Zobaczymy jeszcze, co tutaj autorka tej talii ma jako proces uzdrawiania. Podam Wam ten proces uzdrawiania. Jeśli ktoś chce i jest zainteresowany, żeby to zrobić, to oczywiście może. Jeśli są osoby, które nie chcą tego zrobić, to oczywiście to kończy właściwie całe czytanie. Ale proces uzdrawiania podaję dla tych zainteresowanych teraz. Wyobraź sobie, zwizualizuj sobie bardzo miękkie światło, które Cię otacza, tak jakby wypływało z Ciebie, takie złote światło wokół Twojej głowy. Ono rozprzestrzenia się na zewnątrz, we wszystkich kierunkach, bez utraty tego blasku i tej mocy. Wszystko, czego dotyka, jest bardzo mocno zmodyfikowane. Zmienia się w piękno, w harmonię i w tym też zmienia się Twój umysł. Pozostań w tym świetle, pozostań w pokoju i pozwól, żeby to się zdarzyło. Ta przemiana, dotyk tego światła, tej poświaty, tej mocy, przemiany. Kiedy jesteś już gotowy czy gotowa, po prostu otwórz swoje oczy i powiedz. Idealna harmonia, piękna, przebudza się we mnie i wokół mnie.
Rozdaję złote światło i bezwarunkową miłość i kreatywną moc. I to kończy właśnie proces uzdrawiania. Możecie to sobie e, zrobić, zastosować. Używać tego można przez cały styczeń i nie tylko, oczywiście można się tym zainspirować przekazem. Ja ze swojej strony życzę Wam bardzo udanego stycznia i wszystkiego najlepszego. Pozdrawiam Was.